Choć mój trener często Wam też pokazuje z myślą o zdrowiu, dużo jeżdżę, mam słabość do e, słodyczy. <laughs> Ta moja dieta często jest zaburzona, niby fit, ale cholera uwielbiam słodycze. Trener też często mnie gani, żebym nie jadł frytek. Jak ja mogę nie jeść frytek? Jak węgle muszą być? Jak to mówi Walduś, nasz dzik, który też kocha siłownię, tak jak ja. Węgle muszą być i na wszystko, wszystko musi być gdzieś tam zbilansowane. I nie wyobrażam sobie <laughs> życia bez frytek. Dlatego dzisiaj zapraszamy Was też na krótką rozmowę z właścicielem gospodarstwa, z właścicielem, współwłaścicielem też marek K M K. Porozmawiamy właśnie o ziemniaku. Kiedy zaczął tą przygodę z ziemniakiem? Kiedy powstało K M K? Gdzie sprzedają wagi, sortowniki i wszelkiego rodzaju taśmy i przenośniki. Blisko czterdziestu krajów, jeśli chodzi o logo K M K. Zapraszamy na ucztę. Będziemy piec na majonezie z keczupem, na oleju, bez oleju. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Zapraszamy.
Love was holding all the cards and always kept me in the dark. I never thought I could shake this heartache until I saw your light, and it's got me feeling like life is good, life is good, yeah. Life is good, life is good, yeah. Yeah, in my darkest times, you got me feeling like I've been walking on air. Left all my worries and cares. I've got new burdens around you.
Dzień dobry, witamy serdecznie. Witajcie, warzywnicze świry. Środa, trzydziestego lipca, godziny popołudniowe, za dwadzieścia minut trzynasta. Shakin Dudy kiedyś śpiewał za dziesięć minut trzynasta, za dziesięć minut trzynasta, ale za dwadzieścia minut trzynasta. Witamy z rejonu pięknej miejscowości Pałczyn, gmina Miłosław. Między Wrześnią a Środą Wielkopolską mieści się też pole, którym się też opiekujemy. Tutaj widzicie fabrykę znanej marki eksportującej już maszyny do konfekcjonowania, sortowania warzyw, transportu warzyw, K M K Maszyny. Dzisiaj chcemy się też skupić na temacie, który bardzo lubię. Ziemniak, tutaj w typie frytkowym, moja ukochana odmiana Fontana. Zobaczcie, e, W niedzielę i w poniedziałek te czterdzieści osiem godzin było bardzo decydujące. Wczoraj nie szło tutaj kopać, dzisiaj idzie już coraz lepiej, choć są miejsca jak tam, że ciągnik ma ciężko, jest ciągnik pomocniczy ponad trzysta koni, John Deere, który wyciąga i dwurzędówkę, i naszą jednorzędówkę. Czasami trzeba to popchnąć. Tutaj spadło co prawda około trzydziestu pięciu litrów opadu w rejonie miejscowości Pałczyn, ale są, i idąc dalej na wschód, Września, Konin, Kalisz, nawet od osiemdziesięciu do stu dwudziestu litrów opadu. W naszym mateczniku, gdzie często też pokazuję Wam nasze ziemniaczane poletka, w gminie Trzemeszno, koło Trzemżala, śmiejecie się też często z tego, spadło około sześćdziesięciu pięciu litrów na metr kwadratowy. Ziemia chłonna, głodna tej wilgoci, także myślę, że momentalnie, jak widać, już to wszystko się przesuszyło, czas dalej rwać to do pracy. Ziemniak trafia do Fritaru, do Tarnowa, kawał drogi stąd, ale to kolejny sezon współpracy gospodarzy, gospodarstwa rodzinnego Kaźmierczak i właśnie fabryki Fritar. pięć sześć aut każdego dnia w okresie lipca, sierpnia jeździ z tych pól. Jutro pewno, może i dzisiaj, skończymy to pole i przemieszczamy się w rejon Dominowa, Orzeszkowa. Razem w tym gospodarstwie jest około stu czterdziestu pięciu hektarów ziemniaka. Połowa trafia jeszcze w sierpniu, we wrześniu na bezpośredni przerób. Reszta, druga połowa trafia do przechowalni i z przechowalni od grudnia do przedwiośnia, do pełni wiosny towar będzie wyciągany z przechowalni. I tutaj właśnie co zrobić, żeby w tak trudnym roku, gdzie nawet momentami w lipcu spadło na przykład w rejony Brodnicy na Pomorzu już, tak, trzysta dwadzieścia litrów, tak, w rejonie tutaj powiedzmy wielkopolskim około dwieście litrów. Zobaczcie, jaki zasób opadów. To też w wielu gatunkach warzyw, między innymi ziemniaka przechowalniczego pod kątem przechowalnictwo będzie decydowało o prawdopodobieństwu wystąpienia problemów jakościowych. Dlatego dużą uwagę w tych odmianach późnych na przechowanie będę zwracał Wam na kwas ortokrzemowy Megis, Gluko K i Gluko C A B wapno z borem. Te produkty będą podstawą oraz jeszcze gorąco do stymulacji będę Was zachęcał do produktu TerraCalc. Te produkty, które wymieniłem, będą przyczyniały się w tych późniejszych odmianach do przechowalnictwa na lepsze możliwości przechowalnicze, podwyższenie suchej masy, takie też właściwości podnoszenia suchej masy, twardszej skórki ma mieć systemiczna Kobrę czy Glukoceł dostępne na sobecki sklep kropka p l. Zobaczmy tymczasem, co się dzieje. Stęskniłaś się pewno za mną, co? A widzisz, mówię.
Jak tam? Jak robota? Cześć. Jak robota?
Dobrze idzie ta maszyna.
Fajnie, nie?
Tak.
Jednorzędóweczka, ale dorównuje.
Ale popierdala równo ci powiem, że jest super, naprawdę.
No.
Tu ma trochę małe te korytko jest, powiem ci, tak, bo łączy się zaczepiają.
No.
I tu jak się pani
Wiesz, jak to jest, kochana? Kupiłoby się wieś, tylko pieniądze gdzieś. Moim gościem jest Dariusz Kazimierczak, współtwórca marek K M K Maszyny, K M K Agro, prywatnie jeszcze rolnik, przedsiębiorca. Darku, znajdujemy się na Twoim polu. W jakiej miejscowości?
Pałczyn.
Co tam się znajduje za naszymi plecami? Fabryka.
Tutaj jest produkcja naszych maszyn, czyli ten dział, który zajmuje się produkcją maszyn, nie mylić z działem handlowym, który jest w Brodowie.
Dobra, czyli do ilu krajów już eksportujecie maszyny K M K Maszyny?
Nasz, tak regularnie to myślę, że do około trzydziestu krajów, a jeżeli by policzyć jakieś tam pojedyncze maszyny, które, które trafiały do indywidualnych odbiorców, no to czterdzieści pięć krajów.
Dobra, e, otwórzmy szafę. Jesteś też znakomitym praktykiem. E, po-, ja pokazuję na naszych kanałach też Twoje gospodarstwo. E, od il-, kie-, ile lat temu zaczęła się pierwsza przygoda z ziemniakiem?
Z ziemniakami zajmuję się w zasadzie od kiedy uzyskałem pełnoletność i tym samym ojciec dopuścił mnie do, do jakiegoś tam, do współodpowiedzialności, jeśli chodzi o gospodarstwo, no to już będzie no, grubo ponad trzydzieści lat, myślę, że trzydzieści dwa lata.
trzydzieści dwa lata, kawał historii. <laughs> Ja mam trzydzieści siedem, a ty trzydzieści dwa lata <laughs> zajmujesz się ziemniakiem, bo już czuję się głupio trochę, no ale dobra, ktoś musi się...
To ja się czuję głupio. <laughs>
<laughs> Ale okej. E, blisko dziesięć lat współpracy z Fritarem. E, dzisiaj ten ziemniak też w trudnych warunkach, warunkach kopany. Duży John Deere wspiera, e, te kopanie. trzydzieści pięć litrów opadu na tym polu w dwa dni, co spowodowało, że jest, wczoraj kopanie było niemożliwe. E, trudny rok, zaraza łodygowa, zaraza ziemniaczana, ale mamy tutaj w Twoim gospodarstwie znakomite wsparcie pod kątem chemicznym. Zasób wiedzy pani doktor Katarzyny Rębarz. Współpracujesz z nią chyba od zawsze, tak? E, układanie, e, pozycjonowanie odpowiednich substancji i, i tych problemów znacznie jest mniej. Aczkolwiek ja najbardziej boję się w rejonie Środy Wielkopolskiej i Wrześni, wiesz czego? Tego płodozmianu, który jest bardzo trudny.
No troszeczkę nad tym, nad tym pracujemy, ale on jest, no, mówiąc wadliwy, użyję delikatnego słowa.
Ale masz świadomość, że długofalowo jest to coś, co nie powinno się czego ro-, robić
Z, to znaczy, jak gdyby nie obawiałem się tego, dopóki sto procent ziemniaków z tego gospodarstwa wyjeżdżała prosto z pola.
do fabryki.
Ale od dwóch, właściwie od zeszłego roku dysponujemy no, zasobami, jeśli chodzi o przechowalnictwo. Mamy przechowalnię na, na, na dość sporą ilość ziemniaków. No i te ziemniaki, które trafiają do przechowalni, no już no, powinny ten płodozmian mieć no, co najmniej, co najmniej średni.
Ale z-, widzimy, jaka jest trudna, e, sytuacja, jeśli chodzi o wolny rynek. E, duża podaż towaru niskiej jakości. U Ciebie sto procent jest oparte o kontrakt.
Tak, sto procent myślę, że uda mi się no, z tym swoim wolumenem wbić akurat w tą ilość, którą mam zakontraktowaną.
Czyli powiedzmy, ile ton musimy przechować?
Prosto z pola wyjedzie trzy do trzy i pół tysiąca ton i do przechowalni trafi około dwa i pół do trzech tysięcy ton.
dwa i pół do trzech i pół tysiąca ton. Zobaczymy, jak w tym trudnym roku, no takim chorobowym, ta zaraza łodygowa też troszkę da, dawała się, dawała w kość, ale chyba nie tak jak w zeszłym roku. Ten rok był taki delikatniejszy, ale też się ujawniła.
No w tym roku tak szczęśliwie się zdarzyło, na razie odpukać, że te wszystkie plantacje, które mają trafić do przechowalni, no są w doskonałym stanie, w odróżnieniu od tych, które wracają, które wyjeżdżają tutaj prosto, prosto z pola, gdzie, gdzie z tą zarazą nie do końca tak sobie w stu procentach poradziliśmy, ale tamte są po prostu idealne.
No,
Tam rzeczywiście ziemniaki nie są po ziemniakach, były późno sadzone, co też no, zaobserwowałem, że ten koniec kwietnia do sadzenia ziemniaków, które trafią do przechowalni, no chyba jest lepszym terminem niż, niż jakieś wcześniejsze.
dokładnie.
No, no zdecydowaną, zdecydowanie lepszą sytuacją będzie, jeżeli będziemy, będziemy pozbywać się naci w połowie września, a nie, a nie tak jak w zeszłym roku musieliśmy już chyba około dziesiątego czy piętnastego lipca niszczyć nać, bo, no, no bo już się do tego kwalifikowała.
Mhm.
Także myślę, że w przypadku przechowywania te późne sadzenie jest dobrą decyzją.
I lepszą opcją. No, ziemia jest niesamowitym takim magazynem też, nie? Jeśli w przypadku, jeśli chodzi o ziemniaka, też na pewno odpowiednie wychłodzenie, wszystko też w zależności od tego, jakie, jakie są temperatury we wrześniu i w październiku. Na pewno chłodniejsza jesień będzie sprzyjała jakości, ale rekordowe opady w rejonie Brodnicy na, na północ, na Pomorzu już spadło w lipcu, sprawdzałem u moich kolegów, trzysta dwadzieścia litrów. trzysta dwadzieścia litrów. W rejonie Gniezna, czyli naszego matecznika, około dwieście, nie wiem jak u Ciebie, plus minus, w lipcu.
W lipcu? W lipcu u mnie spadło osiemdziesiąt litrów.
Zobaczcie, jakie mamy rozbieżności. E, no, Gniezno dwieście litrów to jest tylko trzydzieści czterdzieści kilometrów, a tutaj mamy około stu. E,
Znaczy te różnice, te różnice widać chociażby przy tym ostatnim deszczu, gdzie im bardziej na wschód, nawet, nawet na moich polach, te, które były bardziej na zachód, dostały około dwudziestu do dwudziestu pięciu.
tym większe opady. Zobaczcie, jakie rozbieżności.
Pałczyn jest wysunięty najbardziej na wschód i tego deszczu tutaj spadło, no tak jak mówiłeś, trzydzieści pięć bodajże.
trzydzieści pięć, e, września czterdzieści pięć, e, Konin sześćdziesiąt, Kalisz stuwa nawet.
Mm. Mhm.
E, właśnie widzimy tutaj te rozbieżności. E, dobra, zobaczcie, niesamowite doświadczenie. trzydzieści dwa lata ten pan, ten gość e, <laughs> robi ziemniaka, a ja mam trzydzieści siedem lat, ale cieszę się, że możemy uczyć się od siebie nawzajem. E, I Zapraszamy Was, będziemy teraz kosztować, próbować frytki przy fabryce K M K Maszyny. Smażymy w nowoczesnym sposobie, bez moczenia w oleju, na sucho. Sprawdzimy to.
Zobaczymy, jaki będzie efekt.
No. Ziemniak, Solanum tuberosum, psiankowate, Solanacea. Ta sama rodzina co pomidor, co często pewno widzicie też po pokroju liści, e, krzaków i tak dalej. Podobno też choroby, alternaria, e, zaraza ziemniaczana, e, zaraza łodygowa, bakteriozy, także bądźcie, bądźcie czujni, o tym też cały czas alarmujemy i informujemy na e, uprawie warzyw. Tymczasem Julcia już obrała e, pierwsze ziemniaki. Robimy grube, robimy drobne, robimy talarki. Tak, Julcia obiera, odmiana Fontana z firmy Agrico. Z tego pola dwanaście i pół hektara razem. Jesteśmy w miejscowości Pałczyn przy fabryce K M K Maszyny, lidera w tej części Europy, jeśli chodzi o wspaniałe maszyny do transportu, konfekcjonowania, sortowania, pakowania warzyw. Odsyłamy Was na stronę K M K Maszyny. Mam nadzieję, że króciutki wywiadzik z gospodarzem Wam się spodoba, ale to sobie obejrzycie w całym materiale. Frytki to jest coś <laughs> dla wszystkich dietetyków. Często żalę się też Wami, czy może chwalę, że nie radzę sobie z tą moją dietą, dużo, dużo podróży, małych i dużych, ale frytki to jest coś, co na pewno nigdy z tego nie zrezygnuję. I, i czy z keczupem, z Daftony, czy z Włocławek, czy z majonezem, tak, po, po holendersku ten majo, ale zajrzyjmy. Julcia tak wymyśliła, że zrobimy nowocześnie, bez tłuszczu głębokiego. No to dobra, no to, to zrobimy. Zajrzyjmy. No, spróbujmy, bez tłuszczu. Mm. Takie właśnie, ja nie wiem jak wy, ale ja lubię te takie na półsurowe. Działa z powrotem?
Tak.
Działa z powrotem. Ale frytki bez soli, nie da się, nie da się ich zjeść bez soli. I dlatego też mamy, <laughs> wziąłem też dla Was, nie poczujecie tego smaku, mamy nawet sól. Czekamy też za właścicielem, może jeszcze kilka zdań zamienimy. Ziemniak. Ziemniak w tym roku stanowi około dwieście dziesięć tysięcy hektarów. To jest dość duże, rekordowe nasadzenie, co widać w każdym segmencie, czy to handlu jakościowego pod kątem marketu, czy też frytki. Ten wolny rynek jest teraz całkowicie zapchany. Należy też pamiętać o tym, że zawsze okres wakacji w każdym gatunku warzyw powoduje to, że mamy gorszy zbyt i gorszą sprzedaż. Aczkolwiek jedyną nadzieją dla nadwyżki ziemniaka, która pojawia się na rynku, jest dobre okno eksportowe. Na razie tego okna eksportowego nie widać. W tym gospodarstwie blisko sto czterdzieści hektarów ziemniaka tylko na frytkę, w stu procentach zakontraktowanego.
trzy i pół tysiąca mniej więcej ton wyjedzie z pola bezpośrednio i około drugie tyle będzie przechowywane w nowoczesnych przechowalniach, gdzie od jesieni raz w miesiącu będziemy się spotykać w tej przechowalni i będę Wam też dużo tłumaczył na temat przechowalnictwa, ale pamiętając o tym, że przechowalnia to nie szpital, że wiele warzyw teraz pod kątem jakości przechowalni już teraz zabezpieczamy pod kątem jakości Agroeka, P K Bakter, Tridemax, nasza trichoderma, pamiętajcie o tym. Muszę posolić te frytki. Dziękujemy za uwagę. Mam nadzieję, że ciekawy odcinek Wam się spodoba. Klikać, udostępniać frytki bez głębokiego oleju. Jak to się nazywa ta maszyna?
Air fryer.
Air Fryer. <laughs> Fire, przepraszam. Odmiana Fontana, jedna z moich ulubionych. Kupujcie jak najwięcej frytek, między innymi z Fritaru. Pozdrawiamy z Darkiem z Pałczyna, z siedziby K M K Maszyny.